Od tego się zaczęło. Myśli dalej w tym wirze wiruje. Od tego się zaczęło. Wpadłem w to jak w wir. Od tego się zaczęło. Obrałem własny styl. Od tego się zaczęło. Nie powstrzymuję.
Tak to było.
I znowu muka, skurwysynu pazerny. Nie wiesz, o co kamam, jesteś bezczelny. Chciałbyś zatrzymać tą pędzącą lokomotywę, wyjebać z toru, lecz jest to niemożliwe. Raz wypuszczona leci do przodu z pełną parą. Mam w zanadrzu kilka kart, które pewnie cię powalą. Mam talon, który wykorzystam w pełni tak jak mogę. Ten talon to pakt, układ zawarty z Bogiem. Szybkim krokiem, pewnie stąpam raz po raz po ziemi. Zapamiętaj, chłopaku, świat już nigdy się nie zmieni rozprzestrzeni. W pełni sprawną treści hipnozy, raz usłyszysz ten głos, nic już wtedy nie pomoże. Może mam styl podobny dla niektórych, może to prawda, a może to są bzdury. Taki mam styl, to mój rap, moje ego. Twoim zdaniem mam się zatrzymać, powiedz dlaczego. Od tego się zaczęło, wpadłem w to jak w wir. Od tego się zaczęło, obrałem własny styl. Od tego się zaczęło, nie powstrzymuję i nie zmieniając myśli dalej w tym wirze wiruję. Od tego się zaczęło, wpadłem w to jak w wir. Od tego się zaczęło, obrałem własny styl. Od tego się zaczęło, nie powstrzymuję i nie zmieniając myśli dalej w tym wirze wiruję.